Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was, moi kochani, w pierwszą niedzielę Adwentu. Zaczynamy piękny, błogosławiony czas wyciszenia, oczekiwania na przyjście, na narodziny Pana Jezusa. Mam nadzieję, że wielu z Was zacznie już dzisiaj, już od tego momentu te przygotowania. Nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę. Ja jestem już po rekolekcjach, po, znaczy po rekolekcjach, no jeszcze dzisiaj ostatni dzień w niedzielę, bo zaczęły się w piątek, piątek, sobota i właśnie dzisiaj się kończą w niedzielę w mojej parafii rodzinnej. Więc jestem już po rekolekcjach. Oczywiście to nie moje ostatnie rekolekcje, jeszcze mam nadzieję przeżyć rekolekcje z księdzem Teodorem z Teobańkologii. No ale już zaczęłam, więc cieszę się, że już na samym progu Adwentu jestem trochę przygotowana. Wiadomo, to mamy na to ponad dwadzieścia dni. Jak zapewne wiecie, obiecywałam Wam taki nowy cykl związany z Adwentem, że codziennie w ramach takiego jakby, nie wiem, wyzwania, to jest wyzwanie dla mnie, żeby Wam pokazywać sławne, znane osoby, sławnych, bogatych ludzi, przede wszystkim sportowców, ale nie tylko, e, którzy nie wstydzą się wiary w Boga, który, którzy otwarcie mówią o tym, że, wie, że są wierzący, wyznają tę wiarę. E, bohater dnia dzisiejszego bardzo wręcz krzykliwie, można powiedzieć, wyznają to, zresztą widać po nim, po jego tatuażach nawet. I tak wiem, katolicy nie powinni się oczywiście tatuować, no ale on jest bardzo specyficzną postacią. E, oczywiście mam tutaj na myśli jedną z gwiazd świata sportu, z pogranicza może świata sportu, świata popkultury, ponieważ Lewis Hamilton, ponieważ o nim dzisiaj właśnie mowa, jest to siedmiokrotny mistrz świata Formuły jeden. Zaraz tam pokrótce opowiem, chociaż oczywiście mogłam mówić o nim więcej, bo jestem wielką fanką tego sportu Formuły jeden od sezonu dziewięć, w roku dziewięćdziesiątym ósmym zaczęłam się <laughs> interesować tym sportem i nie wiem właściwie, jak to się zaczęło, ale po prostu mnie to jakoś wkręciłam się po prostu, jak byłam dzieckiem, trwa to do dziś. Myślę, że, ale nazwisko, imię, nazwisko Lewis Hamilton myślę, że znają może nie wszyscy, ale większość z nas, którzy coś tam się interesują, coś się dzieje na świecie, ponieważ tak jak mówiłam, on jest nie tylko znanym sportowcem, ale też działa w innych dziedzinach, ale pokrótce, krótką jego biografię zamieszczę. To, to jest oczywiście konto religijne, nie poświęcone Formule jeden czy sportom, więc to będzie bardzo krótka biografia, chociaż mogłam więcej mówić na jego temat, chociaż od razu zaznaczam, że kto ogląda Formułę jeden, pewnie wie, że on jest dosyć, Lewis jest dosyć specyficzną postacią. No nie byłam nigdy jego wielką fanką, powiedzmy tak, ale chwała mu za to, że w tak głośny, nieraz może aż nazbyt krzykliwy sposób przyznaje się do wiary w Boga. Jest to wielkie świadectwo. Jest wielkim sportowcem, daje wielkie świadectwo. On jest w ogóle Brytyjczykiem, mimo że jest Brytyjczykiem, większość tam ludzi są Anglikanami. On urodził się w katolickiej rodzinie.
Skończył też katolickie szkoły, katolicką szkołę średnią kończył. Urodził się w osiemdziesiątym piątym roku i niestety jego rodzice, kiedy miał dwa lata, się rozwiedli. Niestety tak wyszło. Jednak oboje starali się, najpierw mieszkał z mamą, później z ojcem, starali się wpoić mu wartości katolickie. Obydwoje właśnie rodzice starali mu się wychować go w takim duchu katolickim, mimo tego już sami niestety musieli, no nie wiem, jakie były dokładne, znaczy tam słyszałam jakieś plotki na temat ich rozwodu, ale to już nie chcę w to wchodzić, po prostu fakty są takie, że się niestety rozwiedli. W każdym razie Lewis od najmłodszych lat przejawiał, przejawiał wielki talent do motorsportu. Zresztą nasz Robert Kubica, Nico Rosberg i paru innych kierowców znają go pewnie jeszcze z czasów kartingu, bo od tego jak większość kierowców przyszłych zaczynał, już od najmłodszych lat przejawiał naprawdę wielki talent. No więc było oczywiste, że trafił do programu takiego rozwojowego McLarena. To jest brytyjski team. Zresztą w ogóle Formuła jeden, jak pewnie wiecie, narodziła się, ojczyzną Formuły jeden jest właśnie Wielka Brytania, więc tam jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie i to nie jest tak jak u nas, że często młodym, utalentowanym kierowcom brakuje pieniędzy na rozwój. Tam są specjalne programy rozwojowe, badawcze. W każdym razie trafił do zespołu McLarena już w Formule jeden i został w dwa tysiące ósmym roku bodajże po raz pierwszy mistrzem świata Formuły jeden. Niewiele mu zabrakło jeszcze chyba rok wcześniej, żeby już został, ale w każdym razie w dwa tysiące ósmym roku to jego pierwszy tytuł mistrzowski. Później to był kolejno już w Mercedesie czternasty, piętnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty. No a teraz jest z kolei era Maxa Verstappena się zaczęła. W każdym razie jest siedmiokrotnym mistrzem świata Formuły jeden. To jest rekord na równi z Michaelem Schumacherem. Michael Schumacher to w ogóle mój idol z dzieciństwa. Miałam jego plakat w pokoju. W każdym razie on właśnie się zrównał, jest obok Michaela e, największym, najbardziej utytułowanym kierowcą Formuły jeden w historii. Teraz od przyszłego sezonu przychodzi do Ferrari, więc nie wiem, może znowu jakiś kolejny tytuł się szykuje. Ale nie na tym będę się dzisiaj może skupiała, tylko właśnie na tym, jak on te swoje wychowanie katolickie, to ten duch katolicki, w jakim się wychował, w jaki sposób przekłada na swoje życie. On pytany w wywiadach, skąd się wziął jego talent, jak on uważa, powiedział kiedyś, kilkukrotnie zresztą. Cytat. Głęboko wierzę, że mój talent pochodzi od Boga, że dostałem prawdziwe błogosławieństwo. Co ciekawe, mówi też bardzo kilka, przytoczę cytatów jego. Jak wiecie, wyścigi Formuły jeden, znaczy zaczyna się to w piątek, sobota, ale główny wyścig najważniejszy jest w niedzielę. Czyli tego czasu mają trochę taki ograniczony kierowcy, ale jak sam mówi Hamilton, w każdą niedzielę chodzę do kościoła. Nauczyłem się, gdzie iść, a moim prawdziwym kompasem jest kościół.
W innym wywiadzie: dziękuję Bogu za wszystko. Nie byłoby też mnie w tym miejscu, gdyby nie ciężka praca mojego ojca i całej rodziny. Jego ojciec w ogóle pracował praktycznie non-stop, żeby zarobić na karierę syna. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym miał takie zderzenie podczas Grand Prix Włoch chyba z Maxem Verstappenem. Takie dość gro-, dość groźnie wyglądające i mówił tak o tym zdarzeniu. Milisekundy decydują o tym, by ze ścigania przejść do przerażającej sytuacji. W niedzielę ktoś patrzył z góry w dół i czuwał nade mną. Oczywiście o Bogu tutaj wspominał. E, wielokrotnie mówił, wspominał, e, o Bogu. Ma to też, e, tę wiarę katolicką, em, wytatuowaną na całym ciele praktycznie, ponieważ ma kilka, przede wszystkim najbardziej rzuca się w oczy jego tatuaż, który ma na plecach, czyli taki wielki krzyż. Możecie sobie wygooglować Lewis Hamilton tatuaże. Głównie są to tatuaże o, o tematyce religijnej, czyli jest ten krzyż. Tutaj nie wiem z której strony, zaraz muszę zerknąć na... Sprawdzę sobie. Tak, na szyi ma po jednej stronie Bóg jest miłością, ma taki wytatuowany napis, z kolei na barku ma napis Wiara i, wiara i rodzina. Na bicepsie ma Najświętsze Serce Pana Jezusa. Bardzo ciekawy, fajny tatuaż, takie serce. I na ramieniu ma pietę, czyli słynną rzeźbę Michała Anioła, czyli jak Matka Boża trzyma Pana Jezusa zdjętego z krzyża. E, oczywiście ma też, e, jakiś chyba coś związane, to jest chyba z aniołem stróżem, ale jak sam mówił w jednym z wywiadów, każdy z moich tatuaży ma znaczenie. Jestem głęboko wierzący, więc chciałem mieć obrazy związane z religią. Oczywiście jest to sprawa dyskusyjna, czy katolik powinien mieć tatuaże. Natomiast no, Lewis Hamilton, jak już pewnie wiecie, jak już mówiłam na początku, jest postacią bardzo barwną, trochę ekstrawagancką. Ma tatuaże, ma kolczyki, ma fryzury różne, jest trochę, troszkę zbyt przesadnie wystylizowany. W każdym razie na pewno zwraca na siebie bardzo uwagę. Jest naprawdę wielką gwiazdą sportu, ale też popkultury, ponieważ on też e, trochę rapuje, trochę zajmuje się nawet bardzo modą, ekologią, jest też działaczem społecznym, ale też duże sumy pieniędzy przeznacza na walkę z, z biedą wśród młodych osób. Daje duże stypendia. Zresztą sam jako dziecko, Lewis Hamilton w ogóle jest czarnoskóry. Tak, nawet zapomniałam o tym powiedzieć, dopiero teraz mi się przypomniało. W świecie takiego motorsportu był te kilka, na początku swojej kariery właściwie był jedynym czarnoskórym dzieckiem, ciemnoskórym. Znaczy on jest, jego tata jest Afroamerykaninem, a mama jest biała, więc Bardzo się mierzył z tym rasizmem, bardzo wiele przykrych miał chwil przez to, że rówieśnicy, czy w sporcie, czy w szkole właśnie wytykali mu, że, że jak to, że w ogóle w motorsporcie ciemnoskóry, że nie da rady, ale on dał radę, jest siedmiokrotnym mistrzem świata Formuły jeden, wielką gwiazdą i przede wszystkim katolikiem. Można go różnie oceniać, jego życie prywatne, różne jego związki, czy z Nicole Scherzinger, z tego takiego zespołu amerykańskiego. Niemniej jednak daje wielkie świadectwo wiary. Właśnie o nim dlatego chciałam powiedzieć w pierwszym odcinku, ponieważ właśnie kocham Formułę jeden i on jest najbardziej znanym aktualnie katolikiem, który jeździ w Formule jeden. Jego wielkim idolem jest Ayrton Senna, nieżyjący już niestety bardzo wielki brazylijski kierowca. On chyba jest najbardziej, najbardziej wierzącym. Takie jest skojarzenie budzi właśnie, że Ayrton był bardzo wierzący, rzeczywiście tak było. Zastanawiałam się, czy o nim właśnie nie dodać filmu, tylko że raczej wolałabym się skupić na żyjących ludziach, a niestety Ayrton już nie żyje od... Zresztą była w tym roku rocznica już trzydziesta jego śmierci na torze. W każdym razie to na tyle. Mam nadzieję, że ten cykl Wam się spodoba. Mam już kolejne osoby przygotowane na kilka najbliższych dni, ale jeżeli Wy macie może jakieś propozycje ciekawych ludzi ze świata sportu, artystów, no byle nie polityków może, bo polityki nie będziemy tego mieszać, ale osób znanych, które właśnie mówią światu o swojej wierze katolickiej, to jestem bardzo otwarta. Warto może byłoby się otworzyć na, nie tylko na sportowców, na może na jakieś inne zawody, choć przyznam, że bardziej na takich gwiazdach bardziej znanych na świecie się skupiam niż na polskich, nie ukrywam. Ale dajcie jakieś propozycje. Spróbuję opowiedzieć, coś się dokształcić. Nie znam się na wielu dziedzinach, ale akurat może coś po prostu wy jakoś coś mi doradzicie. To na tyle. Życzę Wam pięknego jeszcze raz wspaniałego adwentu i błogosławionej niedzieli. Szczęść Boże.